Mistrzostwa Europy to są wszystkie grupy. Volta się zaczną oczywiście 22 kwietnia. To są grupy Mistrzostw Świata. Moim zdaniem najciekawiej się zapowiada grupa C z Holandią, Słowacją, Portugalią i Serbią. To jest moim zdaniem najciekawsza grupa. Grupa A będzie w Rzymie, Mediolanie. Grupa B będzie w Paryżu i Berlinie. Grupa C będzie we Włoszech, Rzymie i Mediolanie. I grupa D w Berlinie i Paryżu. To jest pierwsza kolejka <coughs> meczów, spotkań. To jest druga kolejka spotkań. A to jest trzecia kolejka spotkań. Faza grupowa potrwa od 22 kwietnia do 3 maja. A faza pucharowa się zacznie 5 maja i potrwa do 15 kwietnia. Do 15 maja, przepraszam. To jest faza grupowa. Ciekawie, nie? Jest tak flagi zrobione są. Szkoda, że zabraknie Polski, bo byłoby tak, biało-czerwony kolor byłby tutaj widoczny. Ale niestety Polaków zabrakło. Ja będę kibicował Czechom. Komu wy będziecie kibicować? Napiszcie w komentarzach.